Siemaneczko, witam was naczelny Bushman, czyli ja, przepraszam za tą aparycję, przepraszam, już jutro nie będę wyglądał jak Medel, mam przynajmniej nadzieję. A to jest bariera, którą strasznie uporządkowałem, zobaczcie, nasza świnia, kolejowa świnia, pies, który jeździł koleją, jeździ sobie tutaj tak przez cały luteńki czas. I co, głupio ci, warto było sprzeczać się ze mną? Kluska tutaj siedzi i się patrzy, nie, ona nie może tak wysoko podnieść głowy, więc nawet nie wie, co tam się dzieje, jest tylko dziwny dźwięk, prawda? Wiesz, że coś tam się dzieje, ale nie wiesz co i się nigdy nie dowiesz, wiesz? W ogóle, kochani, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, ponieważ blisko mamy już do 900 tysięcy, a to jest bardzo ważne, żeby to zdobyć. Gdzieś kopiąc na dole w skrzynkach znalazłem to, więc to dzisiaj rozdysponujemy. Nasze tutaj śmierdol siedzi, śmierdola też dzisiaj wyprowadzimy, bo musimy dla niego, wiecie, zrobić luksusowy apartament, prawda? A tutaj zobaczcie, nowe dziecko mają nasi przyjaciele ogoleni. Dziecko na szczęście ma wełnę, <laughs> więc tak będziemy po prostu je robić, rozmnażać i zabijać potem, bo nie mają wełny. A kokosze, prawda, żyją. Obserwuję was, wy klony małe śmierdzące, nie myślcie sobie. Poza tym zdobyłem też taką sadzonkę w poprzednim odcinku, więc sobie już to posadziłem, żeby sobie rosło, a nasz domek niewiele się zmienił, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, znalazłem parę ciekawych rzeczy. Zrobiłem sobie też taki tunel na sam dół, żeby można było tam lecieć, ale możemy też normalnie zeskoczyć, więc zróbmy to w tym momencie, tylko nie wolno się ruszać i pyk! Zobaczcie, jesteśmy dosłownie tutaj, więc skoro już tu jesteśmy, to zejdziemy sobie tam na dół. I pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób masz zrobić ten achievement rzucanie diamentów, jeżeli nie masz diamentów. Uwaga! Zacząłem kopać tutaj pod tą, bo szukałem większej ilości lawy. Czy tutaj pod spodem jest jeszcze lawa, czy nie, czy mogę bezpiecznie obsydian kopać? I uwaga! Dokopałem się do tego tutaj pięknego klocka. Ale to się zdarzyło już po tym, jak znalazłem tutaj na ściankach wcześniej, skopując, wiecie, żelazo stąd i węgiel, który tutaj był. Znalazłem, albo redstone, już nie pamiętam, znalazłem po prostu kawałki diamentu, więc elegancko. W tej serii już nie będziemy tak bardzo dbać o to, żeby tych diamentów mieć mnóstwo, chociaż w sumie też będzie prawdopodobnie blok diamentowy do zrobienia na końcu, więc może będziemy z tym jednak oszczędzać. Ale i tak dwóch diamentów potrzebujemy, więc je zbijemy, może nie tego, bo to jest jeszcze jakieś źródło, zbijemy je bezapelacyjnie. O proszę, jeszcze skrzynka! Dzień dobry, seedsy, o, jest ten, śnieg, nie mam zielonego pojęcia, po co nam śnieg, może do bałwana. O, seedsy, oj, 5 dirta, tego nie zauważyłem, o mój Boże, to się nam zdecydowanie przyda, więc zbijamy to, diamenty zostawiamy gdzieś na późną jakąś okazję, więc zostańcie tutaj, nie przejmujcie się. Nas interesuje jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wam wspomnieć, mam nadzieję, że mnie nic teraz nie strąci, módlmy się o to, proszę, nie strąćcie mnie, bo tam jest koleżka taki, którego wcześniej nie zauważyłem, przez to, że się nie kopałem w tą stronę, ale zamierzam naprawić teraz mój błąd i robię tutaj taką półkę skalną, którą sobie elegancko oświetlę. Nie, nie chciałem, mój Boże. Dobra, postawiłem jeszcze ten śnieg tutaj. O, i tutaj mamy, zobaczcie, cocoa beansy dosłownie na granicy, więc warto było jednak je zebrać, a nie stracić. Przepraszam bardzo. Dobra, chyba nam teraz nie spadną. Elegancior, 3 cocoa beansy, coś pięknego i drzewo dżunglowe, ale mamy nasze drzewo dżunglowe, więc nam jakoś go bardzo nie brakuje. Ale mamy brązowy barwnik, który rośnie tylko na drzewach dżunglowych, więc pozbywamy się tego Eustachego, który tutaj sobie siedzi. I z powrotem musimy posadzić Ryszarda, żeby nam to wyrosło. Kurkę wodna, prawda czy nieprawda? Problem jest taki, że z Ryszarda jest straszny problem, żeby uzyskać sadzonki, bo ja naprawdę czekam na te sadzonki, one naprawdę rzadko wypadają, więc to jest straszny przypał.
Tutaj drzewa są na wagę złota, a można i tak łatwo stracić, jak ci przypadkiem po prostu coś nie wypadnie, że masakra, straszna losowość. Zobaczcie, no zbiłem tego gościa już tyle i naprawdę nic nie wypada, nie? Kompletnie. Zobaczcie, ostatni klocek wypadł, no i nie ma nic z tego, nic z tego nie wypadło. Na szczęście mam jeszcze jedną sadzonkę z poprzedniego, gdzieś tutaj ją schowałem. Zobaczcie, no tak łatwo jest to stracić, że to się w głowie nie mieści. Więc rośnij sobie, przyjacielu, na razie tutaj, a my zrobimy jeszcze w craftingu, bo to już jest sam w sobie brązowy barwnik, więc możemy sobie na spokojnie już od razu zrobić ten monument. Zacznijmy od dobrej ręki, zacznijmy od monumentu. Tylko kurka wodna, chyba nie będziemy mieli tyle kleju. Wow, ej, to jest coś szokującego. Będziemy musieli pójść go pozbierać, ale to dobrze, bo mamy jedno miejsce, w którym tego kleju powinienem troszeczkę znaleźć. Czy go tutaj gdzieś nie ma? Chyba nie, niestety. Mamy na szczęście jeszcze jeden tunel do sprawdzenia. O, ten tutaj, dzień dobry. Tu się może mogło coś porespić. No, tutaj również jest problem z tym klejem. Kurczę, no jednak jest to dosyć rzadki blok mimo wszystko. Tym razem pierwszy raz w ogóle w historii tej serii mamy rzeczywiście z nim problem. Oj, są tory na kolejkę, ej, elegancko! Czy ja w ogóle jakieś żarcie, ale jeszcze kopiąc tutaj dokopałem się do takiej bomby. Patrzcie na to! Nie zauważyłem tego wcześniej przez tą wodę, dopłynąłem tutaj wcześniej. A tutaj jest, proszę was bardzo, nasz koleżka, dzięki któremu zrobimy kolejny achievement, czyli Trzcino, trzcinarz! Witaj, trzcinarzu, przyjacielu, nareszcie mamy trzcinę cukrową. Ale chyba jednak dalej najlepszym źródłem na zdobycie tych po prostu kawałeczków, wiecie, kleju jest po prostu są te dwie półki skalne, które są tutaj, w których gdzieś tam się to czasami znajdzie. W tej sytuacji, jak już mamy 5 tych bloków, zobaczcie, co ja wyprawiam. Kopię w ogóle tutaj taką linię, której się nie
spodziewacie pewnie, co tu w środku będzie.
Trzcina cukrowa nie wymaga dirta, w związku z czym możemy ją posadzić gdziekolwiek, nawet tutaj na tym, zobaczcie, piasku, proszę bardzo, ona powinna za chwilę wyrosnąć. Jak wyrośnie, to ją rozsadzimy, będziemy mogli zrobić książkę i być może nawet dzisiaj dotrzemy do enchantu. Ale najpierw brązowy barwnik, cieszycie się
koledzy, zaraz będziecie mieli nowego ziomeczka.
Proszę bardzo, gdzie jest tylko brązowa statua? To jest magenta, właśnie magentę jeszcze bym potrafił zrobić gdzieś. Green to Light grey, nie, lime, brązowy, dobra i uwaga.
nie, proszę bardzo.
Raz, dwa, trzy, co może wypaść z brązowych? Prawdopodobnie krowy, tak? Podejrzewam, że to mogą być jednak zwyczajne krowy, no bo co innego brązowego może wyjść? Czy mam rację? Tak jest, dwie <laughs> krowy połączone tyłkami, co wy wyprawiacie? Co prawda mamy już krowy, bo ostrzygliśmy tamte, ale zawsze coś, albo wiecie co, ukrócę wasz żywot, przyda mi się wasza skóra, jednak tak czy siak. Po 15 godzinach mamy wreszcie to, więc za chwileczkę już będziemy mieli książeczkę obsydianu, jeszcze nie mamy, ale obsydian to za chwilę w 5 sekund mogę zdobyć. Cyk, mamy kartki papieru. Cyk, mamy książeczkę. Cyk, wracam z obsydianem. Oj, mamy to, mamy enchanting table i od
razu achievemencik wleciał.
Postawimy go tymczasowo gdzieś tutaj. World border się rozszerzył, musimy dzisiaj go rozszerzyć o 2 punkty, więc konieczne jest to, żebyśmy jeszcze zrobili ciasto, a to zrobimy bez problemu już teraz. Te koleżanki ciągle robią jajka, tylko musimy się tam dostać jeszcze. Ostrzyżemy tą koleżankę, czy możemy zrobić z tego karpet? Możemy, od razu. 3 karpeciki i zaraz będziemy mogli wchodzić tutaj i wychodzić z tych klatek bez problemu. Pięknie, dawajcie jajko i chyba jedno tylko jajko jest potrzebne. Mleka jeszcze potrzebujemy, nie wiem, 2 chyba mleka. Śmierdol, ty się dzisiaj przyczynisz, uwaga, raz, dwa. Aż 3 mleka są potrzebne, więc musimy kurka wodna zrobić jeszcze jedno wiadro, i tak się przyda, więc nie ma co narzekać na to. I teraz na górze 3T, na dole 3T i teraz jedno jajko i 2 cukry. Jest ciasto!
Kolejny achievement zrobiony! Ciasto trafia na zaszczytne miejsce, <laughs> proszę bardzo. I elegancko. Nawet tego nie będziemy jedli, bo jeszcze dzisiaj niewielkie święto. Ale z tej okazji, że tak dobrze nam dzisiaj poszło i dwa achievementy zostały zrobione. Moi drodzy, uczta dla was. Proszę, kochani, rozmnażajcie się. Proszę, róbcie kolejne dzieci, coś pięknego. Wy tylko nie, wy kluska nie. Ty musisz siedzieć na górze. Pięknie, piękne święto w barierze, brązowy ten, zrobiliśmy barwnik. Już niedługo będziemy robili też magentowy i tak dalej. Co prawda nie mamy trawy, żeby zdobyć te kwiatki, więc nie wiem do końca, jak to zrobimy, ale być może nam się już niedługo uda. No i tak, wiemy, co się wydarzyło teraz. Najdroższy blok, znaczy no nie może nie najdroższy, ale jeden z droższych bloków, czyli złoty, nam się teraz objawił, możemy go zrobić, więc uwaga, robimy z tego, no 8 bloków to może nie, ale 3 bloki z tego robimy i lecimy sprawdzić, co nam wypadnie ze złotego monumentu. Dzisiejszy odcinek jest tak owocny, że to się po prostu w głowie nie mieści. Co prawda nie mamy jeszcze tych gotowych monumentów, ale do tego jeszcze troszeczkę czasu, jest trudno. Ale uwaga, Block of Gold jest robiony. Raz, dwa i uwaga, i trzeci klocek, pyk. Proszę bardzo, monument complete. Teraz się zamienił w stone'a, więc elegancko. Obstawiajcie, co to może być, bo ja się naprawdę boję wyjść na zewnątrz. Uwaga, o, złote jabłko! I jakiś kilof jeszcze złoty, mega dobry, z fortunką 2, bardzo fajnie. Jabłko od razu zjadamy, żeby mieć tego achievementa i o 3 bloki rozszerzyć, proszę bardzo. I 3 bloki. Od razu się, kurczę, zrobiło przestrzennie, nie ukrywam, mega fajnie. Z tyłu jeszcze nie dotarłem do tych źbeł trawy, wiecie, o co chodzi. Ale za to chyba odblokowaliśmy tą skrzynkę, która była tam na rogu, więc sprawdzamy jeszcze na końcu odcinka, co z tej skrzynki nam wypadnie. Odblokowałeś się czy nie? A nie, jednak jeszcze troszeczkę nam brakuje jednego achievementa, żeby tam się dostać. Z tych koleżanek to chyba jeszcze nic nam się nie odblokowało. To mamy kolejny ten klocek. Nie wiem, czy go zbijać, czy nie, prawda? Więc taki trochę dziwny dla mnie. No jest on chyba tutaj nie bez przyczyny, kurczę, ja go zbiję. Nie, wypadł mi normalnie ten klocek, więc nie mam zielonego pojęcia, po co ten pilar jest tutaj. Jest on dokładnie taki sam jak to, więc być może on jakoś ulepsza ten blok czy coś, nie mam pojęcia. Jak go postawię, to absolutnie nic się nie dzieje. No może on jest po prostu, wiecie, taki ten. No może on po prostu jest po prostu do dekoracji, więc użyjemy sobie go na razie do dekoracji. No i jak tak patrzę na achievementy, zostało nam jeszcze tylko rzucanie diamentami w innego gracza. Diamentów nie mamy, ale mamy fortunkę 2. Niestety jeszcze to nie zwiększa prawdopodobieństwa diamentów. Dobra, ale ja nie chcę już robić więcej achievementów w tym odcinku, ponieważ chciałbym koniecznie zrobić jeszcze jedną małą rzecz. Mianowicie spróbować dokończyć tą kolejkę. Czy nam już starczy tych wszystkich klocków? Raczej nie, ale spróbujemy zrobić taki, wiecie, mały jeszcze podjazd tutaj do góry. Schowaliśmy te tory tutaj, 6 torów, no nie jest to dużo, co prawda, ale jakbyśmy prowadzili to do góry, to być może udałoby się coś z tego skraftować. To jakby zrobić taką pętelkę. A mamy jeszcze tory, zobaczcie! Dobra, zrobiłem taką pętelkę, tylko jak on teraz pojedzie, o to jest pytanie. Zobaczmy, ja go tutaj zatrzymam i go spróbuję spuścić. Stój, gościu! Tam, żeby zjechał na dół. Jestem ciekawy, czy jak on tam zjedzie na dół, to czy zawróci. Spróbujmy. On nie w tą stronę, typie. No, świnio, sprawdźmy, czy będziesz w stanie zawrócić teraz? Nie, będziesz to jeździć w kółko. <laughs> Kurde, słabo. O, a teraz zaraz pojedzie tutaj i czy wjedzie? Dobra, działa ta pętla, <laughs> elegancko. Jak ją teraz zasilimy, to powinno wszystko śmigać. Cała ta pętla, on powinien objeżdżać to dookoła i zjeżdżać tam na dół. Wydaje mi się, że to będzie działać, sprawdźmy. Tak jest, zjeżdża, patrz, nawet nie potrzebuje żadnego power traila.
Dzień dobry, przyjaciółko! Już jeździsz nawet pod górkę i zjeżdżasz. Roller coaster powoli zaczyna działać. Domyślnie chciałbym, żeby ona tak, wiecie, jeździła sobie tak tutaj i tutaj jeszcze zjeżdżała, ale to jeszcze troszeczkę czasu do tego nam pozostało. Możecie też wpadać na sklep, gdzie będą teraz dostępne koszulki z bariery. Wybaczcie, tak późno, starałem się, żeby były one jak najwcześniej, ale niestety tak wyszło, kurczę, że musiałem to wszystko przekombinować i wyrobiłem się dopiero na teraz. Ale koszuleczki z bariery znikną razem z końcem tego sezonu, jeżeli będzie w ogóle kolejny. Zobaczymy, jak zdecydujecie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejnego sezonu, ale możecie już wbijać na tą stronkę, którą macie oczywiście w opisie, link do sklepu i tam kupować sobie koszuleczki, które myślę, że są w fajnej cenie, a na pewno to, że są limitowane, powinno was w pewnym sensie zachęcić. No ja na pewno już niedługo taką dostanę, bo już do mnie idzie. Ostatni więc quest! Musimy rzucić zombiakowi, moi drodzy, który na pewno gdzieś tutaj zrespi, bo tu się mnóstwo tych stworów respi. Diament! To jest moim zdaniem konieczne, więc polecimy tego jednego diamenta zdobyć i za chwilę rzucimy to temu zombiakowi. Rozszerzymy o jeszcze jeden klocek i być może dzięki temu w kolejnym odcinku będziemy mieli więcej rzeczy do roboty. Jeżeli gdzieś tego kolegę znajdziemy, to najpewniej w tych nieoświetlonych częściach tych katakumb, więc wbijam dokładnie tutaj, żeby ich szukać. Kraty nam w ogóle będą potrzebne. O, jest koleżka! Czekaj, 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 czekaj. Difficulty hard i uwaga, gdzie jest ten koleżka? Tutaj jest, rzucam mu, może zbierze. Nie wybuchaj! O, zbierze, zbierze, proszę zbierz, proszę zbierz. O kurde, ty nie potrafisz tam. Musimy zabić tego durniaka. Nie, nie wybuchaj! Nie zniszcz mi diamenta, ty pieronie! O, podejdzie, zbierze, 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 zbierz, proszę, zbierz. Kurde, nie zebrał. Kolego, czy ty możesz się skupić? Jeszcze te mi tu wlazły gnojki, proszę zginąć, szanowni państwo. Kopię się, bo gdzieś tu w tą stronę słyszę dużą... O, jest spawner, dobra, słyszę dużą ilość zombiaków. O, jest, witam ciebie, czy chwycisz diament? O, jest nawet dwóch, pięknie, czy chwycicie diament? O, nie, za daleko rzuciłem chyba, poczekam, aż się inni zrespią, może któryś chwyci. O, jak będzie tutaj stał, to na pewno któryś chwyci. No, zapraszam państwa. Stoisz na diamencie, imbecylu, podnieś go. Dobra, ostatnia próba. Jeżeli żaden z tych nie złapie, to kończymy to, bo tu siedzę już pół godziny. Dosłownie siedzę 15 minut, żeby tylko któryś z nich mnie złapał. Zapraszam, weź diament, weź grzecznie diament. I uwaga, respi się już za chwilę, złapie diament czy nie? Złap diament. Widzę cię, że mnie widzisz, złap diament, kolego, złap diament. Dobra, nie chcesz łapać, to nie. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, a jeżeli tak, to koniecznie pamiętajcie o tym, żeby zostawić like. Trzymajcie się i do zobaczenia.